Od kiedy pamiętam, widok artystycznie oświetlonych talerzy dysku twardego, zamieszczany czy to w prasie komputerowej, czy na filmach, budził we mnie podziw i szacunek do technologii. Zawarta jest w nim jakaś magia i działa przynajmniej na mnie wręcz hipnotyzująco. Jako że mechaniczne dyski twarde odchodzą do lamusa zastępowane przez półprzewodnikowe odpowiedniki, dochodzi do tego jeszcze nutka nostalgii, czyli coś, co jest jednym z motywów przewodnich tego kanału. Jak na prawdziwego retroentuzjastę przystało, mam całą kolekcję uszkodzonych dysków talerzowych, które mogę wyrzucić na elektrośmieci albo dać im w jakimś sensie nowe życie. W dzisiejszym filmie zrobię to drugie i zrealizuję pomysł, który chodzi mi po głowie już od wielu lat. Zainspirowany posiadanymi gadżetami zamienię bezużyteczny pozornie kawałek złomu w eksponat na półkę, który będzie cieszył oko nie tylko maniaków retro. Będzie to oryginalna lampka LED. Tak, nie przesłyszeliście się, zrobię z niego lampkę. Jeśli zainteresował Was ten temat, zapraszam do oglądania i subskrybowania. Widzicie tutaj dysk twardy, który był na miniaturce jednego z najpopularniejszych do tej pory filmów na tym kanale o kartach pamięci w roli dysków HDD. Swoją drogą ten materiał doczeka się niedługo kontynuacji i rozwinięcia w odpowiedzi na żywą dyskusję, która wywiązała się w komentarzach. Tymczasem wracając do twardziela, jest on uszkodzony i służył mi do tej pory jako rekwizyt do filmów. Teraz jednak pójdę o krok dalej i przerobię go na efektowny gadżet w postaci unikalnej lampki LED. Zaczniemy od otwarcia dysku w celu odsłonięcia jego najbardziej skrywanej tajemnicy, czyli tych hipnotyzujących talerzy o lustrzanej powierzchni. Przyznam się Wam, że kiedy pierwszy raz zobaczyłem zdjęcia gołego w cudzysłowie HDD w prasie komputerowej w latach 90., myślałem, że tak to wygląda w komputerze. To znaczy, że talerze są na wierzchu. Dopiero potem dowiedziałem się, że do uzyskania takiego efektu trzeba dysk rozebrać. Tutaj należy wspomnieć, że otwarcie napędu jest praktycznie równoznaczne z jego bezpowrotnym uszkodzeniem. Tak więc robiąc to z wadliwą sztuką nic nie tracę, ale pamiętajcie, aby nie robić tego ze sprawnymi dyskami, no chyba że świadomie macie taki kaprys. Istnieje ryzyko, że wybrany egzemplarz ma porysowane talerze, np. na skutek uszkodzenia głowicy i nie będzie prezentował się wystarczająco atrakcyjnie. Jak wspomniałem jednak, mam w zapasie kilka padniętych twardzieli i jeśli ten się nie nada, użyję innego. To jest pierwszy raz, kiedy otwieram taki dysk. Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Ten, jak się okazuje, poza odkręceniem śrubek, w tym kilku całkiem nieźle ukrytych pod wierzchnią naklejką, wymaga odklejenia taśmy zabezpieczającej po bokach. Dopiero po wykonaniu tej czynności możemy otworzyć zamknięty szczelnie od około 30 lat napęd. Już widzę, że talerze prezentują się nieskazitelnie.
Kolejnym krokiem będzie umieszczenie odsłoniętego dysku w obudowie, którą w moim przypadku jest robiona na zamówienie gablotka z plexi o wymiarach, które ustaliłem na 20 cm długości, 10 cm szerokości i 15 cm wysokości. Wymiary określiłem na oko bez szczegółowych pomiarów. Dopiero za chwilę okaże się, jak to się składa w całość. Do przymocowania dysku do podstawki używam nanotaśmy określanej czasami jako gekon o szerokości 3 cm. Przy wykonywaniu tej czynności nie zachowałem jednak wystarczającej ostrożności i dotknąłem niechcący powierzchni, zostawiając na niej nieestetyczne odciski. Na szczęście byłem na to przygotowany i mam ściereczkę do okularów, która jak się okazuje pomoże skutecznie pozbyć się widocznych śladów. Obawiałem się nieco o stabilność takiego mocowania, ale już wiem, że zupełnie niepotrzebnie, bo taśma trzyma się jak szalona. Mając ten etap za sobą, możemy przejść do montażu oświetlenia, bo w końcu to ma być lampka. Źródłem światła, na które się zdecydowałem, będzie samoprzylepna taśma LED zasilana napięciem 5 V z możliwością przycinania na wymiar. Dodatkowo wykorzystam sterownik zasilany z USB z komunikacją Bluetooth z ustawieniami z poziomu darmowej aplikacji na smartfona. Dzięki temu lampka może być zasilana z powerbanków, a efekty świetlne będzie można dostosować według uznania. Sterownik zapamiętuje ostatnio wybrane ustawienie po wyłączeniu i ponownym włączeniu, dzięki czemu nie trzeba każdorazowo dostosowywać efektu, jeśli mamy już taki, który nam się podoba. Cały projekt realizowany jest na spontanie, bez szczególnego planowania. Dlatego też taśmę LED umieszczam z tyłu, co wydaje mi się na ten moment najlepszym rozwiązaniem. Jako źródło zasilania chciałem wykorzystać stylizowany na kasetę magnetofonową powerbank z popularnego chińskiego serwisu zakupowego na A. Szybko przekonałem się, i to już nie pierwszy raz, że poza wyglądem to urządzonko nie oferuje zbyt wiele. Odcinał zasilanie po chwili działania, prawdopodobnie na skutek zbyt niskiego poboru prądu przez LEDy. Zachowywał się tak, jakby nic nie było do niego podłączone i przechodził w stan uśpienia. Po zmianie na powerbank zakupiony w Polsce wszystko działało jak trzeba. Tak prezentuje się pierwsza wersja mojego gadżetu. Po chwili przemyśleń doszedłem do wniosku, że może warto by jednak umieścić LEDy z przodu. Oto jak wygląda wersja ulepszona. Źródło światła jest teraz do wyboru albo z tyłu, albo z przodu. Można też w razie czego korzystać z obydwu jednocześnie, ale wymaga to użycia dwóch sterowników. Jest lepiej, ale ciągle coś mi nie pasuje. Dysk jest osadzony jakby za nisko, zlewa się z podstawką. Dla podniesienia atrakcyjności idealnie byłoby uzyskać efekt unoszenia się twardziela w powietrzu. Po dłuższym zastanowieniu znalazłem w internecie ekspozytory na pierścionki z pleksji o wymiarach 3 x 3 cm i wysokości 2 cm.
Poza kamerą oderwałem dysk od podstawki, co nie było wcale łatwe, bo taka nanotaśma trzymała go bardzo mocno na miejscu, a następnie wkleiłem na podstawę utworzoną z 5 takich kostek. Czas zaprezentować efekt końcowy. Tak wygląda finalna wersja mojej unikalnej lampki LED z uszkodzonego HDD. Film nakręciłem już kilka tygodni temu i z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że na powerbanku o pojemności 10 000 mAh świeci spokojnie około tygodnia, używana po około 6 godzin dziennie. Podsumowując, jestem zadowolony z osiągniętego efektu. Czy finansowo było to opłacalne? Prawdopodobnie wielu stwierdziłoby, że nie. Całkowity koszt materiałów przekroczył bowiem 150 zł. Dla mnie jednak jest to kwota do przełknięcia jak na unikalną lampeczkę własnej roboty, która na stałe zagości w moim retrokąciku, uatrakcyjniając swoim wyglądem nadchodzące długie zimowe wieczory.